Słuchajcie, dzisiaj mamy kontynuację niedzielnej, rodzinnej niedzieli. A ta już jeszcze film się nie zaczął, a popcorn zjedzony. A znaczy film się na pewno zaczął już, bo się spóźniliśmy trzydzieści minut.
Tego filmu teraz.
Byliśmy właśnie na filmie Bestia i powiem wam, że tak beznadziejnego filmu to dawno nie widzieliśmy, dlatego że, że zaczęła się dziać jakaś akcja i nagle, nagle gość trafił do szpitala i nagle już koniec.
Super wybrałaś.
I wszystko jest dobrze.
Świetna produkcja.
Nie zdążyło się nawet, ja nie wiem. Ogarniacie to?
Świetny, świetny film.
Nie było złe, tylko co dalej?
Zwiastun był cudowny, bardzo taki w napięciu.
Będzie druga część może dlatego. On pozostawił swoich synów i oni, oni zemsty szukali, wiesz, w Nowym Jorku.
Ale słuchajcie, ja dawno nie byłam na takim filmie, że aż byłam w szoku, że to już koniec, prawda?
Strasznie, strasznie to było złe. Strasznie, strasznie to było złe. Strasznie to było złe.
Ej, ale czekajcie, o której się ten film zaczynał?
Kurwa, nie wychodzimy, no.
dziewiętnasta trzydzieści?
Tak.
On trwał dwadzieścia minut.
Tak wydaje, jakby to trwało.
Nie. Zobaczcie, w ogóle w kinie w Młocinach są właśnie takie fotele, że można sobie leżeć i to jest super.
Można jeździć.
Nawet nie chce nam się czasami tu jechać, ale właśnie przez to, że jest taka wygoda.
No zobacz, ale zobacz.
Luka znalazł jakiegoś sobowtóra Oli podobno. Na TikToku.
Nie, fajna, fajna.
Nie fajna?
Fajna. Podo- tak, no, tak, tak.
Podobne, nie? Tak
Fajna, bo podobna.
Dobra. A to daj ten popcorn. Wieczór nie istnieje.